Animacja. Na planie Krakowa kolorowe punkty, oddziały Muzeum Krakowa. Poranek, Plac Szczepański. Kamienna postać z koszem na plecach i koszykiem w ręku leży na ciężarówce. Przy narożnej kamienicy stoi dźwig, mówi Adam Surmacz, Muzeum Krakowa.
Dzisiaj montujemy rzeźbę Przekupki Krakowskiej na fasadzie Pałacu Krzysztofory od strony Placu Szczepańskiego. Rzeźba wykonana z mielonego kamienia z białym cementem. Waży około 300 kg.
AleksanderŚliwa, rzeźbiarz.
Zależało mi na rzeźbie, która w sposób tradycyjny byłaby spójna tu właśnie z solidnością i poprawnością architektury wokół. Miałem problem, jak nawiązać do elementów dekoracyjnych na Teatrze Starym, takich no, typowo secesyjnych, więc trochę tam próbowałem fakturą na tym fartuchu przekupki wprowadzić taki element zamaszystego kształtu i tam jakiejś kolorystyki.
Fartuch przekupki zdobią cienkie, faliste linie. Krzysztof Haczewski, Muzeum Krakowa.
Plac Szczepański, do którego przylega róg Pałacu Krzysztofory, był miejscem, gdzie kobiety z podkrakowskich wsi przywoziły jajka, warzywa, inne tego typu towary i sprzedawały krakowskim mieszczanom. Tutaj Kraków się zaopatrywał w jedzenie, w te podstawowe produkty. Natomiast nigdzie dotychczas te krakowianki, czy mieszkanki podkrakowskich wsi, które właśnie w te podstawowe produkty zaopatrywały Kraków, nie zostały uhonorowane i dlatego Muzeum Krakowa na swojej siedzibie, na rogu sali miedzianej, postawiło figurę właśnie krakowskiej przekupki, zwanej też Miedzianną.
Opasaną linami figurę unosi dźwig. Dwóch mężczyzn instaluje ją wysoko na fasadzie, na rogu kamienicy. Pozostaje nieodsłonięta, okryta jasną materią.